Kreowanie przyszłego modelu finansowania systemu gospodarki odpadami ze szczególnym uwzględnieniem selektywnej zbiórki odpadów to tytuł dwudniowej konferencji zorganizowanej przez Gorzowski Zakład Utylizacji Odpadów. Patronat nad spotkaniem objęło Ministerstwo Infrastruktury, Marszałek Województwa Lubuskiego, a także prezydent miasta Gorzowa.
Wszyscy się zgadzają, wszystkie podmioty i prywatne, i samorządowe, i samorządy, wszyscy, którzy się obracają w sferze odpadów, zgadzają się, że prawo jest złe. I kolejne ekipy rządowe usiłują to prawo poprawić i nie udaje się. Teraz jest taki okres, że jest finalizowanie właśnie zmiany prawa. I nasza konferencja jest poświęcona, jakby, żeby wspomóc ten proces, jest poświęcona zebraniem doświadczeń różnych podmiotów zajmujących się gospodarką odpadami, żeby wyciągnąć wnioski, w jakim kierunku to prawo zmieniać i tak, żeby ono było <clears throat> dostosowane do istniejącego rynku, a jednocześnie stymulowało poprawę gospodarki odpadami.
Największy problem, jaki powstał przez obecne przepisy, to niejasność w kwestii prawa do odpadów.
Trwa dyskusja, czyje są odpady i kto ma mieć władzę nad odpadami. Czy firmy, które wywożą odpady, tak jak jest w tej chwili, czy też samorządy, które mogłyby kreować w ten czas gospodarkę odpadami i stanowić, w jakim kierunku ona powinna iść i jak powinna wyglądać. I raczej my się opowiadamy za tym drugim modelem, żeby to samorząd decydował na swoim terenie, co z odpadami od jego mieszkańców ma być, jak mają być zagospodarowane, w jaki sposób i żeby były wszystkie zagospodarowane, żeby nie było dzikich wysypisk, żeby jak najwięcej było poddane recyklingowi.
Póki co w naszym mieście funkcjonuje kilka firm przewożących odpady. Składowaniem ich i recyklingiem zajmuje się Zakład Utylizacji Odpadów.
Jest uchwała Rady Miasta w tej sprawie, która jest zgodna z ustawą o ochronie środowiska. W związku z tym składujemy odpady komunalne zarówno z Gorzowa, jak i gmin ościennych na składowisko odpadów na Chruściku w ramach Zakładu Utylizacji Odpadów. Jednocześnie jest prowadzona selektywna zbiórka odpadów zarówno w Gorzowie, jak i w gminach ościennych w ramach porozumienia i uchwał gmin zarówno Gorzowa, jak i pięciu sąsiednich z nami gmin. Te odpady są następnie utylizowane, przerabiane na kompost. Jednocześnie odzyskiwane są odpady trudne i niebezpieczne, które są również zbierane na osiedlach jako odpady poelektroniczne, więc lodówki, pralki, telewizory. Jednocześnie odzyskujemy bardzo dużo plastiku, odzyskujemy makulaturę. Dojdzie do powtórnego przetwórstwa. Jesteśmy w tym względzie jednym z liderów kraju.
Województwo lubuskie boryka się z problemem transgranicznego przemieszczania odpadów, czego konsekwencją są dzikie wysypiska.
Problemy są innej natury niż były przed wejściem do układu Schengen. Mianowicie w tej chwili, wiadomo, nie ma kontroli na granicy wewnętrznej, zatem kontrole są odsunięte w głąb kraju i O ile poprzednio, przed wejściem do układu, mogliśmy zatrzymywać nielegalne transporty bezpośrednio na granicy i nie wpuszczać ich do kraju, to teraz procedury są zupełnie inne, bo one już wjeżdżają i trzeba po prostu zatrzymać, po czym przeprowadzić całe postępowanie i jeżeli uda się ustalić sprawcę, wówczas Główny Inspektorat Ochrony Środowiska wydaje decyzję zwrotnego wyjazdu z Polski. Jeśli nie, to wówczas przedsiębiorca, który został przyłapany na tym procederze, musi zutylizować te odpady u nas w kraju we wskazanym miejscu.
Takich transportów przechwytywanych jest jednak stosunkowo mało. Po przekroczeniu granicy trafiają do polskich lasów czy na obniżenia terenowe.
Jest problem, bo przede wszystkim nikogo nie złapano na gorącym uczynku. Rzadko się udaje zidentyfikować te odpady w sposób taki ewidentny, że można próbować zwracać je, więc jest to problem już po naszej stronie. No niestety to, co przykre, tym się trudnią głównie Polacy, prawda? Aczkolwiek gro tych odpadów to są odpady z zagranicy, a szczególnie z Niemiec.
Dlatego też Wojewódzki Inspektor Ochrony Środowiska apeluje o naszą czujność. Jeśli tylko będziemy świadkami podejrzanego transportu bądź wyładowywania go w dziwnym miejscu, alarmujmy odpowiednie służby, na przykład policję. Warto, o ile jest to możliwe, zrobić także zdjęcie, choćby telefonem komórkowym, gdzie widoczna będzie rejestracja pojazdu. To z pewnością pomoże w ujęciu sprawców przestępstwa. Uczą się gry aktorskiej, pisania scenariusza, pracy na planie. Tegoroczna edycja warsztatów filmowych w Miejskim Ośrodku Sztuki rozpoczęła się.
Celem warsztatów jest przybliżenie realizacji filmu dla młodych, początkujących filmowców. Przy okazji konkursu na film według jednego scenariusza, który od kilku lat jest organizowany tutaj przez Miejski Ośrodek Sztuki, jest udostępniany dla wszystkich scenariusz, który może zrealizować praktycznie każdy. I ten film zrealizowany na podstawie tego scenariusza bierze później udział w konkursie, jesienią jest rozstrzygnięcie, najlepszy film wygrywa.
Warsztaty to świetna okazja dla miłośników każdej dziedziny filmu. Mogą nie tylko zgłębić swoją wiedzę o powstaniu tego rodzaju dzieła sztuki, ale także wziąć udział w jego powstaniu.
Wiążę swoją przyszłość z aktorstwem. Chciałabym zdawać do szkoły teatralnej albo do filmowej do Łodzi. W tym roku będę starać się tam dostać, ale no zobaczymy, jak pójdzie. Miejmy nadzieję, że się uda. A te warsztaty są jakby przybliżeniem tego, co chciałabym w życiu osiągnąć.
Na tych warsztatach ogólnie uczymy się podstaw produkcji filmu. Poznajemy zasady realizacji, począwszy od szykowania scenariusza, poprzez wstęp do takiej małej produkcji niezależnej, kończywszy już na samych zdjęciach i montażu. Warsztaty są prowadzone pod okiem fachowca.
Warsztaty kończą się w sobotę. Przy tej okazji rozstrzygnięty zostanie także konkurs na scenariusz.
W sobotę odbędzie się rozstrzygnięcie konkursu scenariuszowego. Poznamy najlepszy scenariusz, który zostanie później udostępniony właśnie w konkursie na film według jednego scenariusza.
Długo wyczekiwana przez studentów i nie tylko trzydniowa impreza Juwenalia dobiegła końca. Tak jak co roku nie zabrakło imprez sportowych i przede wszystkim muzycznych. Co bardzo ważne, w tym roku program przygotowały wszystkie gorzowskie uczelnie. Pierwszy dzień studenckiej zabawy miał charakter sportowo-kulturalny. Dwa pozostałe upłynęły w klimatach hip-hopu i reggae. Na gorzowskiej scenie Juwenaliów nie zabrakło gwiazd takich jak Molesta Ewenement. W czwartek, to jest w ostatni dzień imprezy, młodzież kołysała się w rytmach zespołów reggae takich jak Ptaszyska, Maleo Reggae Rockers i Habakuk. W Juwenaliach chętnie udział wzięli mieszkańcy Gorzowa, a także trzy największe kluby, w których przez całość imprezy grano muzykę klubową w wykonaniu DJ-ów. Koszt maratonu zabaw to blisko 75 tysięcy złotych, które pozyskano ze wspólnego wkładu uczelni, a także od sponsorów. Było tajemniczo, strasznie, ale i zabawnie. W sobotę w miastach całej Europy obchodzono Europejską Noc Muzeów. W tym roku po raz pierwszy do obchodów tego niezwykłego święta przyłączył się Barlinek.
Po raz pierwszy i to tak ze strachem, czy w ogóle będziemy mieć frekwencję, czy nasi mieszkańcy zechcą przyjść. Jestem mile zaskoczona, bo naprawdę jest sporo ludzi i będzie jeszcze więcej, bo dopiero zaczęliśmy, a już są po prostu tłumy.
Bardzo się cieszymy, że przygotowania nie poszły na marne i to już drugi dzień. Wczoraj mieliśmy filii w naszej w Dziedzicach. Cieszymy się, że mieszkańcy odwiedzają. Również odwiedzają nas turyści, bo mamy dzisiaj przedstawicieli aż 8 krajów w ramach festiwalu laskerowskiego. I ja sam byłem mniejszej wiary, jak tu powiedziałem, bo myślałem, że nie będzie takiego zainteresowania, ale panie z Barlineckiego Ośrodka Kultury nigdy nie zawodzą.
Nocne zwiedzanie muzeów jest tajemnicze i intrygujące, dlatego przyciąga zarówno tych, którzy są miłośnikami sztuki, jak i mieszkańców odwiedzających je po raz pierwszy.
Dużo zabytków jest, jest co zwiedzać.
Powiem szczerze, że się baliśmy, że będziemy sami, że pracownicy Barlineckiego Ośrodka Kultury i pracownicy muzeum przyjdziemy tutaj, będziemy sami ze sobą. A to, że jest tak dużo ludzi, mieszkańców Barlinka, jesteśmy tym zaskoczeni, mile zaskoczeni, to znaczy, że po prostu chyba ta inicjatywa się spodobała i będziemy ją kontynuować.
To dopiero początek.
Tak, to jest dopiero początek, także jeszcze dużo, dużo fajnych rzeczy będzie do północy. A chyba jeśli ktoś będzie chciał dłużej zostać, to na pewno zostaniemy razem z nim. Ja nawet wnuka wzięłam ze sobą. To jest jego pierwsze zetknięcie z kulturą.
Aby jeszcze bardziej urozmaicić program zwiedzania muzeum, przygotowano mrożący krew w żyłach happening.
Właśnie ma być tajemniczo. Chcemy ten klimat stworzyć, bo o 21:30 w ogóle wszystkie światła wygasną w muzeum i coś się będzie działo.
Właśnie, bo chcemy przywołać te postacie, ale te duchy mają nie straszyć. One mają być takie dobre, fajne duchy, które no po prostu tutaj nam towarzyszą w dzień codzienny.
Tak duże zainteresowanie ze strony mieszkańców jest dowodem na to, że tego typu imprezy są potrzebne, dlatego z pewnością za rok Barlinek także przygotowuje na tę okazję ciekawy program. Jak zapowiadają organizatorzy, będzie jeszcze straszniej. Minioną sobotę na hali targowej przy ulicy Przemysłowej odbyła się 10. już edycja targów motoryzacyjnych. Jak co roku nie zabrakło ciekawostek i nowinek dla miłośników czterech kółek.
Tradycyjnie 10. jubileuszowe targi Autosalon Wiosna 2009. Rekordowe pod względem ilości dealerów samochodowych. Są samochody bardzo nowoczesne, prezentacje ogólnopolskie, nawet powiedziałbym przedpremierowe niektórych marek, prezentacje samochodów retro, bardzo atrakcyjnych, Rolls-Royce, Jaguary, SS, samochody, które są rzadko do oglądania, a szczególnie w kolekcji królowej Elżbiety Angielskiej. A poza tym po raz pierwszy olbrzymia gama, plac na zewnątrz samochodów ciężarowych różnych marek.
Targi to także świetna okazja na porównanie ofert dealerów i wybranie tej najlepszej, tym bardziej, że w dzisiejszej dobie kryzysu ceny w Polsce w porównaniu z europejskimi są naprawdę korzystne.
Dlaczego warto przyjść? Przede wszystkim dlatego, żeby w jednym miejscu sobie porównać nasze modele z konkurencją, porównać sobie samochody, wsiąść, przymierzyć się, wszystko jest w jednym miejscu, więc myślę, że to jest duże ułatwienie dla klienta. Skoda? Przede wszystkim jest to nowoczesny już samochód, dobrze wyposażony, w dobrej cenie. W tej chwili także mamy dobrą ofertę dla przedsiębiorców. Mamy samochody z pełnym odliczeniem VAT-u, więc to na pewno to jest nowość, która została wprowadzona w kwietniu i myślę, że dzięki temu tutaj też pozyskamy dużo klientów.
Koncern Kia, dynamicznie rozwijając się, oferuje całą gamę różnorodnych modeli dla każdego potencjalnego nabywcy. Począwszy od małego samochodu miejskiego, poprzez auta kompaktowe, poprzez miejski crossover, którego dzisiaj prezentujemy tutaj jako nowość, premierę na targach, samochody terenowe typu SUV, vany rodzinne, mini ciężarówki. Biorąc pod uwagę tak znakomitą ofertę, praktycznie mamy dla każdego potencjalnego nabywcy coś fajnego do zaoferowania.
Jeśli chodzi o moją decyzję jako dealera, żeby obsługiwać te marki, to ta decyzja była podejmowana ponad 15 lat temu. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, dlaczego dla klientów wybierać te marki?
Bardzo prosta sprawa. Za nami stoi samochód roku 2008, 2009 Opel Insignia, oceniony przez fachowców jako najlepszy samochód w Europie, w Europie w tym roku. A z kolei bezpośrednio za mną stoi samochód, który najprawdopodobniej wygra konkurencję jako rok 2010, dlatego że najnowszy Chevrolet Cruze, który przedstawia całkiem nowe rozwiązania, całkiem nową linię modelową, jeżeli chodzi o rozwój marki Chevrolet w Europie i można powiedzieć, że od tego modelu Chevrolet ma zawojować Europę.
Targi mają duży sens i dla dealerów także, bo my często wiemy, co to jest Mercedes, Fiat, Subaru, coś tam jeszcze. Natomiast nie zawsze wiemy, na jakich warunkach, kiedy i jak należy go kupić i że można go kupić właśnie tutaj, że można cenę negocjować. Kolejna rzecz dla dealerów to jest okazja do spotkań, bo dużo zmienia się w całych regulacjach unijnych dotyczących obrotu samochodami. Toż dealer przestaje być powoli związany z marką, którą sprzedaje. Może w salonie prowadzić kilka marek samochodów. Zatem dla niego jest ważne także, żeby pokazać, ja sprowadzę więcej niż jedną markę.
Następna 11. edycja targów motoryzacyjnych już za rok.